Witam ponownie z Danii. Z tej samej wioski co zawsze. U takiego samego gospodarza co zawsze, ale dzisiaj jestem na innym polu. Tamto pole, po którym zwykle chodzę, jest po drugiej stronie drogi, za zabudowaniami. No cały czas chodziłem po tamtym, ale postanowiłem zobaczyć, jak będzie wyglądała sprawa na tym polu. Tak chociaż przez 2 godzinki i zobaczyć, co będzie tutaj wychodzić, czy w ogóle coś, czy coś innego, czy coś fajniejszego, no nie wiem. O, to pole jest tak położone nad rzeczką, tam o, tak teren opada w dół i tam w dole jest rzeczka, która kiedyś dawno temu meandrowała, później ludzie ją wyprostowali. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. No i proszę, po około 30 metrach jest pierwszy guziczek płaski, z łóżkiem. Nie ma chyba żadnych wzorków. No ale już coś jest. Łuska od ślepaka. No i proszę. Ktoś tu chyba sobie urządził jakieś strzelanie. Bo tam była jedna łuska, tutaj była druga, a tutaj trzecia. Wszystkie od ślepaka. Właśnie się trafił kawałek sprzączki. Szkoda, że nie cała. Taka pewnie sprzączka od buta. XVIII wiek, podejrzewam. Ale tylko kawałek. Teraz wyszła mi taka mała rzecz, nie wiem, z miedzi, z brązu. Nie mam pojęcia, co to może być. Takie w kształcie takiej no, elipsy, powiedzmy. Bardzo cienkie, jak moneta. No ale no nie jest okrągłe. Nie widzę na tym żadnych wzorów. Nie mam pojęcia. Nie wiem, po oczyszczeniu może będzie więcej widać.
No słuchajcie, nie wiem, ile czasu już tutaj chodzę, ale jeszcze tylu śmieci się nie nakopałem nigdy jak dzisiaj. Po prostu mnóstwo śmieci. Teraz dopiero po długim czasie wpadł guziczek kwiatkowy. Kolejny. Ale już jestem po prostu wykończony kopaniem jakichś folii, tubek, innego badziewia totalnego. Normalnie masakra. Miałem nadzieję, że tutaj będzie coś lepiej trochę nad rzeczką. No i jest kolejny guzik podobny do tamtego. Też niestety bez uszka, ale bardzo ładny. Słuchajcie, chodziłem po tamtym polu ponad 2,5 godziny. Było cienko, tylko trzy guziczki, jakieś trzy te łuski od ślepaków. Poza tym same śmieci, same śmieci. Przyszedłem tutaj z powrotem na to pole, po którym zawsze chodzę. I spójrzcie, co się trafiło. Czwarta. Czwarta tutaj na tym polu piłeczka golfowa. Nie wiem, skąd one się tutaj biorą. Najbliższe pole golfowe jest sporo kilometrów stąd. Nie mogła tutaj przylecieć z pola golfowego. Nie mam pojęcia, skąd one się tutaj biorą. Kolejna. Piąta. Dzisiaj już druga, a już zdaje się, że widzę następną. O, proszę. Tylko dzisiaj trzy. Tylko dzisiaj trzy piłeczki golfowe. A w sumie ile? 6. Niesamowite. Numer 7. Dzisiaj numer 4. Po prostu szok. Po prostu szok. No i ledwie ruszyłem po tym polu, od razu trafił się guzik. Taki wypukły z brązu. Jakiś wzorek ma. No i jest piękna, duża kula muszkietowa. Jakieś 10 minut temu trafiłem inną, trochę mniejszą. Ta jest bardzo ładna, duża. Super. No i właśnie trafiłem taki piękny guziczek kwiatkowy. Poza tym, no słabo, dużo śmieci znowu.
No i teraz trafiła mi się taka piękna plomba solna. Niestety nie mam jej jak wyczyścić, bo zgubiłem gdzieś szczoteczkę. Próbowałem ją znaleźć, ale nie udało mi się. Szedłem po swoich śladach, ale bez rezultatu. Ładna. Takiej jeszcze nie znalazłem. No i teraz trafiłem taki guzik z kotwicą. Uszko łamane. No ale takiego to jeszcze nie mam. Fajnie.